Hejka, tu Sandzia, a dzisiaj będę testować produkty proteinowe i zwykłe, oczywiście na ślepo. Będę sprawdzać, czy uda mi się rozpoznać, który produkt jest proteinowy i zobaczymy, czy bardziej smakują mi te proteinowe, czy te zwykłe. No to zaczynamy. W ogóle dawno nie nagrywaliśmy testu na ślepo.
No, ostatni test na ślepo to było co?
Podróba, oryginał.
Jak ktoś go nie widział, to
Zapraszamy.
po twojej lewej.
Tu?
No.
Boże, te testy na ślepo zawsze mnie stresują. Chyba Miller Mills. <laughs>
Nie muczało, to nie wiadomo. Lol.
Co?
Wyglądają tak samo. Do przodu, do przodu.
Yy, oj, oj, dobra. Ej, no te testy na ślepo są takie stresujące. Słodki bardzo. Yy, czuję różnicę w smaku. Ten jest, kurczę, ciężko powiedzieć, mniej słodki, mniej taki... Taki bardziej jakby wodnisty, bardziej wodnisty, a ten bardziej mleczny. No ale kurczę, to jest jakby nie, że zero, tylko proteinowe. Więc kurde. Często proteinowe są bez cukru, więc bym poszła, że to jest proteinowe. I co? A, protein!
No, no, dobrze powiedziałeś.
A, dobra. Bo czekaj, nie mogę się uwolnić z tego. Dobrze, ale nie, no jest różnica w kolorze. Ten jest ciemniejszy.
No, odrobinę.
Który mi bardziej smakuje? No ten jest taki dobry, słodziutki, ale może trochę za słodki. Jakbym miała wypić całe to, to chyba za słodki.
Dobra, widzowie, ja wam powiem, który jest lepszy.
No ty pewnie weźmiesz ten, bo jest słodki.
No, nie, nie umiesz zdecydować.
Ja bym chyba wybrała ten proteinowy.
Proteinowy jest lepszy.
Tak? Ale mniej słodki.
No. Ten pierwszy chujowo smakuje.
No co ty? Dobry jest.
Niedobrze smakuje.
Słodki.
Nie, nie kupiłbym tego.
I bardziej mleczny.
Ja już drugi raz takiego nie kupię.
I bardziej mleczny ten jest, a ten jest bardziej wodnisty.
Tamten lepszy.
No ogólnie też mi ten bardziej smakuje.
No to co gadasz?
No ale ten jest słodszy.
No ale ten jest lepszy.
No jest lepszy.
No to co gadasz głupoty?
<laughs> No.
Tego mogę kupić jeszcze raz, tamtego nie.
dwadzieścia sześć gramów białka, więc fajnie.
Dobra, teraz weźmiemy to, bo jest tego spróbować.
Czyli przypuszczam, że jest to pudding Milka. Mam rację? E, ogólnie przypuszczam, że w tym puddingu to będzie dla mnie łatwo, dlatego że ten proteinowy jadłam, więc wiem, jak smakuje. Ale nie wiem, może Milka będzie podobna w smaku. Mhm. Co zrobiłeś?
O, czemu ten? Ała.
Rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli!
Może tym razem uda mi się mieć wszystko dobrze. Pewnie nie, ale warto mieć marzenia. Mm, jest różnica. I ten smak znam, także jakby jest mi trochę łatwiej. Akurat ten pudding jadłam, ale mm, ten z Milki też bardzo dobry. Mm, ten, ten ma fajną konsystencję, taką mniej zbitą, tylko taką właśnie, taką...
No mam mniej białka, nie?
No, a ten jest bardziej zbity, ale bardzo go lubię.
Valio. To mogła być wasza reklama, tak?
Mogła być wasza reklama, ale nie jest.
Mm.
<laughs> No, no to zgadzam. A nie próbowałeś?
No nie.
No to masz łyżeczkę tu. Ale bardzo dobry. Bardzo dobry.
O, zajebisty.
No, bardzo dobry. Tu masz łyżeczkę. Też jest dobry.
Też bardzo dobre.
No, on, i on ma y, chyba dwadzieścia gram, gramów białka.
Mmm. Mhm.
I on cały ma sto pięćdziesiąt kalorii.
Tak mało?
Tak, bo on ma tylko białko. On nie ma tłuszczu ani węgli praktycznie.
O kurde.
Zajebisty jest. Ale ja bym wybrała ten, bo ma mniej kalorii, więcej białka, mniej tłuszczu.
Też bym wybrał ten, bo tym się bym najadł.
Tak, tym byś się najadł i jeszcze tak nie zasłodził.
No, to może być jako deserek też spoko. No, sto pięćdziesiąt gram to taki deser i jeszcze się nim tak dopchasz.
Tak, to... Tak, i ja właśnie z jakimś owockiem sobie to łączę i jest naprawdę fajny deserek. No bo dodasz sobie do tego jakoś mało, mało kaloryczny owoc, nie wiem, powiedzmy kiwi czy mandarynkę. I masz powiedzmy dwieście kalorii deserek, a no kurde, nie dość, że się najesz, uzupełnisz sobie białko, to jeszcze to nie ma dużo kalorii, jest pyszne.
No. No.
Polecam. Zjadłeś całą milkę?
No.
No dobra. Jak na razie dobrze mi idzie.
Były proste rzeczy.
Zastanawiam mnie, czy przy serku wiejskim będę czuła różnicę. No zobaczymy. Co tam szykujesz? Batonika? Nie? Ale myślałam, że to baton. No to brzmi jak baton. To nie jest baton? I co to jest łyżka? Łyżeczka? Czyli baton. No, słyszałam, no. Nie będę tak z góry dotykać, bo Snickers ma taki wzorek, a nie wiem, czy ten drugi ma, więc żeby mi to nie podpowiedziało. Smakuje jak Snickers. Hmm. Hmm. Tu są orzeszki?
Mhm.
Nie czuć ich. Tu o wiele bardziej czuć. Ogólnie lipa będzie, jak nie zgadnę, ale czuję tutaj taką białkową masę, a tutaj czuję Snickersa. Także ja powiem, że to jest yy, proteinowe. Zgadłam.
No. Ale on ma więcej orzeszków, weź sobie zobacz. Bardziej widoczne te orzechy.
No, rzeczywiście.
No. No to widzu sam zadecyduj, gdzie widzisz orzechy.
<laughs> No, dobra. Idzie mi bardzo dobrze. Jezu, mam taki posmak białka po tym batonie. Ja nie lubię tak. Hmm. Ciekawe, co teraz szykujesz. Obstawiam y, jogurt naturalny. Ciężkie. Jezu, jakie dziwne uczucie. Mmm, to ryż. Dobry. Teraz nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie odłożyć.
No to łóż na tym.
To odłożyłam.
No.
I tak po smaku tego bym powiedziała, że ten, co teraz jadłam, był zwykły. Mm, ten jest gęstszy i mniej słodki, więc yy, strzelam, że to jest proteinowy. Mm, zgadza się. Jezu, nie umiem wychodzić z tego.
To po co okulary zakładasz jak?
Żebym coś widziała. No jest różnica, bo właśnie te w tych y, jogurtach to właśnie te proteinowe są gęstsze.
Mhm.
Który mi bardziej smakuje. Ogólnie wolałabym zjeść zwykły, ale wybrałabym proteinowy, bo się bardziej opłaca. A, czyli nie zgadłam, że to był jogurt. Hmm, a teraz obstawiam... Co zrobiłeś?
Przyznała na mnie.
Teraz obstawiam, że to będzie jogurt naturalny. Serio, mega dziwne uczucie, jak się nie spodziewasz, yy, co to jest. I tak próbujesz i nawet nie wiesz, co to za smak. Dobra, to lecimy. Co to? Jakie dziwne. A, jogobella. Boże! Nie wiesz, co to jest i czujesz te kawałki tych owoców i one... Boże, jakie dziwne uczucie.
Mhm, czuć różnicę.
Jak brałem na łyżeczkę, to od razu wiedziałem, że...
Mhm. Tak, to jest rzadkie, a to jest gęste.
No.
Tutaj zdecydowanie o wiele lepszy jest ten zwykły. Tym mało czuć tych owoców. Nie smakuje już jak jogobella, tylko jak no taki bardziej jak jogurt naturalny, z jakimś lekkim posmakiem jakiegoś owocka. No, totalnie.
Który lepszy?
No, no właśnie, no mówię, że, że ten, że ten smakuje no jak jogobella, jak owocowy jogurcik, a ten smakuje jak taki jogurt naturalny z posmakiem jakimś takim owocowym. I jakby w tej jogobelli proteinowej nie ma też jakoś za dużo białka, bo jest tylko dziesięć gram. Jak się ma ochotę na jogobellę, to wybrałabym tą zwykłą, bo tutaj w ogóle są kawałki owoców? Mam wrażenie, że mniej. Boże, czy to będzie pierwszy test, w którym wszystko będę miała dobrze? Czy jestem mistrzem protein?
Ja będę mistrzem protein.
<laughs> Protein!
Mistrzem protein! No i po co te okulary zakładasz na to, no?
No bo zapominam. Już chciałam zakładać okulary.
No już zostało ci pięćdziesiąt procent szans, czy trafisz co teraz, czy nie.
W sensie? Dlaczego?
No bo zostały dwie rzeczy.
Tylko?
No.
To tak szybko poszło? Boże! Jaki easy testing! Czyli został jogurt naturalny i serek wiejski. Mi się wydaje, że mogę się wywalić przy serku wiejskim.
Tutaj masz po prostu zanurzone łyżeczki i sobie będziesz musiała nabrać.
No. Czemu tak?
Bo, bo ciężko.
A co to serek wiejski?
No, no.
A gdzie jest góra łyżki? Łyżeczki? Dob- tak jest?
Nie.
Na odwrót?
No.
<laughs> Mhm. Tak jest góra łyżeczki?
Mhm.
No to jest trudne.
<laughs>
Hmm. Bardziej na razie bym się zastanawiała, że to proteinowe, ale jeszcze nie mówię, to jeszcze nie jest moja ostateczna odpowiedź. No tu jest trudne, bo tu jakby nie ma takiej różnicy w gęstości. Hmm. Hmm. Wydaje mi się, że ten smak bardziej kojarzę, a ja na co dzień jem wysokobiałkowy. No, spróbuję z tym, ale Boże, ja się tak boję, ja chcę mieć sto procent.
A może przemyśl?
Czy ty mnie podpuszczasz?
Nie no, żebyś przemyślała. No nie różnią się strukturą ani niczym.
Nie, strukturą nie, smakiem. Ten jest kwaśniejszy.
A mi się wydaje, że na przykład to jest tak, że tego wysokobiałkowego on ma więcej granulek.
No, ciężko mi to ocenić, wiesz?
No na łyżeczkę jak nabierasz, to chyba widzisz, że może zanurzysz tak samo, a nie, nie widzisz.
No nie.
A.
No właśnie, to ja nie widzę. Ale cały czas mówi mi intuicja, że to.
Dobra, to dawaj. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No, no! Dobra, to, to, to proteinowe, to, to, to! Jej! Tak właśnie coś czułam, że ten smak kojarzę. O lol, ej, ten ma więcej wody, a ten ma więcej granulek.
No, no.
No, to dobrze, bo to ja nie...
Bo ta woda to na co ci ta woda?
Ja nie wiem.
trzydzieści.
A taki jest, no, ten jest, ten jest lepszy, polecam. Bo właśnie on jest jednocześnie wysokobiałkowy i lekki. To jest opcja. trzydzieści gram prawie białka. Boże, czy to będzie pierwszy test, w którym będę miała sto procent? W ogóle nigdy nie jadłam żadnego jogurtu naturalnego wysokobiałkowego. A ty jadłeś?
Nie, nie, ogólnie nie jem jogurtów naturalnych.
No w sumie tak.
Kwaśne. Mmm. O Jezu, w ogóle inna konsystencja. Inny smak. Jezu. Mm, dziwne. No to od razu powiem, że ten jest proteinowy, bo jest gęstszy i ma taką bardziej, taką, ki, no taki zbity jest, a ten jest taki płynny bardziej. Ale szczerze powiem, że chyba ten zwykły mi bardziej siada. No. On jest kwaśny bardzo, ale ten taki, takie ma jakieś, takie kulki. <laughs> Że taki jest, mm, jak masz, nie wiem, no taki, czujesz taki, weź to spróbuj.
Nie chcę.
No bo ja nie mogę określić siebie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Proszek jak, jakby, takie kawałki takie czuję.
Mhm.
W ogóle oba są niedobre.
No to jogurt naturalny, coś.
No jogurt naturalny z czymś raczej.
No.
No nie tak sam. Hmm. Ten ma dwanaście w kubku. cztery i osiem w stu to, a jest dwieście, to będzie dziesięć?
Gram to.
A ten ma dwanaście.
O lol, to nie ma dużej różnicy.
To nie, to jest praktycznie zerowa różnica. dwa gramy?
No tylko, że... Yy, a tamten nie ma dwustu.
No ten ma sto pięćdziesiąt.
No właśnie, no to jest wtedy...
A. A no ten bo na sto gram ma osiem, a ten ma cztery i osiem.
cztery osiem. No, no to dwa razy więcej.
No dobra, no dobra. No to trochę jest.
No.
Ten białkowy ma mniej kalorii na sto gram, bo pewnie ma mniej tłuszczu. I lol! To on jest jednocześnie wysokobiałkowy i light. Tak samo jak z serkiem wiejskim, bo to jest jeden procent tłuszczu, a ten jest trzy procent tłuszczu. No ale właśnie często jest tak, że proteinowe jednocześnie albo są light, że mają mniej tłuszczu, albo jednocześnie są mniej kaloryczne, bo mają coś tam ucięte, na przykład węgle, albo są w ogóle bez cukru, bez dodatku cukru. To co, to koniec?
No.
Uuu, stówcia! Już nigdy nie będziemy nagrywać z tym. Ja nie umiem z tego wychodzić. No więc kochani, pamiętajcie, aby zostawić suba. Tam na dole musicie kliknąć przycisk. Jeżeli jest szary, to jest git. Jeżeli jest czerwony, to proszę to szybko zmienić, bo dobijamy pięćset subów do końca roku. A, no i właśnie, jeszcze łapeczkę w górę i jakiś milutki komentarz dla mnie. No to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, przy proteinowych poszło mi dobrze. Następny test na ślepo będą to słodycze polskie versus niemieckie. Także wyczekujcie tego odcinka. Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Zostaw łapkę w górę. No i na razie!